Cześć, przed wami Natury. No dzisiaj zagramy sobie w FIFA 16, a kończymy karierę menadżera Bayern Monachium. No zobaczymy, jak zagramy, jak się spiszemy.
Co ty chyba nagrywacie? Co to za robisz?
Jak się spiszemy właśnie tutaj. Tutaj, no to oczywiście zawodowiec. 6 minut, luźna, euro, tak jest. Składy, powiedzmy, najnowsze. Ski europejskie, właśnie rozgrywki europejskie. Chcę występować w Lidze Mistrzów. Pytanie, gdzie ja jestem? Jestem! No i to jest, mamy taką grupę, będę grał wszystkie mecze, nie wiem, czy to wam się podoba, czy się wam nie podoba. Ja postanowiłem grać wszystkie mecze, bo to jest najnowsze składy. I tak, cieszę się, że mam najnowsze składy, dobra. Myślę, że oczywiście teraz pan, nie wiem, damy Tadeusz. Nie mam na imię Tadeusz, oczywiście to. Tadeusz. Tak, mam na imię Patryk. Tadeusz Natury dajmy. Właśnie tak, żeby było to Natury. Na tu ry. Co jest? Czemu? No, nie powinno. Na tu ry. Od razu mówię, że nie będę sprzedawał. Nie będę sprzedawał Lewandowskiego. Lewandowski zostaje u nas tutaj przez calusieńki czas. Nie sprzedaję Lewandowskiego. To jest to nasza taka gwiazda. Koszula krowa tak jest, tak jest. Dobra, jedziemy. To jest nasza gwiazda. Postanowiłem tak, ja nie będę wam puszczał skróty prawdopodobnie meczów i po prostu będziemy po prostu nie będę komentował tych meczy, po prostu zostawię komentarz Szpakowski, Laskowski, Jacek. Douglas Costa przechodzi do FC Bayernu za 20, no 30 milionów. Fenomenalny transfer. Jestem kibicem Bayernu Monachium i ten transfer się, powiem tak, opłacał się. Nie powiem, że nie, ale jest po prostu ten transfer był fenomenalnie. Wymyślili to wyśmienicie. Wiedzieli, co trzeba zrobić. Więc tak, w tym odcinku taki odcinek zapowiadający, pokażę wam wszystko. Utwórz nowy plik albo nie. So, tam to sama, no. Chelsea, tutaj nie będzie Chelsea, będzie teraz Bayern.
Co to nagrywasz? Co tu robisz?
Będzie Bayern Monachium, teraz moja babcia się odezwała. Bayern, mamy tylko tak, Bayern. Trzeba po prostu pokazać. Chcę po prostu, wracam do szkoły, więc nie mogę codziennie nagrywać i cały czas nagrywać, więc będę wam pokazał. Krótkie filmiki będę wam pokazał mecze, coś takiego. Jeden mecz może na odcinek, nie wiem. Oczywiście komentarz będzie właśnie pokazał, będzie. Więc tak, jak wygląda nasz skład? Komana raczej nie chcę. Pokaż mi Ribery. A wiecie co? Może zakończmy ten odcinek i w następnym odcinku zrobię składy, zrobię transfery i może zagram właśnie mecz. Więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Więc na razie żegnam się z wami, no i nara.